Adam Małysz to niekwestionowana legenda skoków narciarskich. Sportowiec na zawsze zapisał się na kartach tego sportu i był cenionym zawodnikiem nie tylko w Polsce, ale również poza granicami ojczystego kraju. Niestety, nie zawsze było kolorowo. Nasz mistrz opowiedział właśnie o przykrym zdarzeniu, które spotkało go przed laty. Adam Małysz wiele lat poświęcił zawodowemu sportowi. Najsłynniejszy polski skoczek został nazwany Orłem z Wisły, a wiele jego rekordów do dzisiaj pozostaje aktualnych. Sukces miał jednak swoją cenę. Niedawno skoczek zdecydował się na szczere wyznanie i ujawnił, że był obiektem drwin. Adam Małysz podzielił się z fanami przykrym doświadczeniem. To dzięki Adamowi Małyszowi w Polsce w latach 90. rozbudziła się miłość do skoków narciarskich, która trwa do dzisiaj. Choć słynny skoczek już dawno przeszedł na zawodniczą emeryturę, wciąż aktywnie działa w sferze promowania tego sportu oraz wychowywania kolejnych pokoleń uzdolnionych zawodników. Adam Małysz swoje treningi rozpoczął, gdy miał zaledwie 6 lat i większą część życia poświęcił na to, by doskonalić swoje umiejętności. Choć skoczek miał ogromny talent, wiele pracy włożył w to, by zbudować odpowiednią kondycję i technikę, która pozwoliła mu sięgać po najwyższe nagrody. Gwiazdor miał szczęście również w życiu prywatnym. Adam Małysz znalazł miłość i 16 czerwca 1997 ożenił się z Izabelą Polok, a para doczekała się jednej córki, Karoliny. Sukcesy sportowe skoczka miały jednak swoją cenę. Małysz nie mógł poświęcać rodzinie dużo czasu, a życie prywatne dzielił z treningami oraz konkursami. Ciągłe pozostawanie w formie miało również wpływ na wygląd skoczka. Polacy śmiali się z jego diety, składającej się z bułki z bananem, jednak dbanie o odpowiednie odżywianie było dla skoczka codziennością.
Mierzący 170 cm sportowiec przez wiele lat ważył zaledwie 55 kg. Dzięki temu mógł latać daleko i zdobywać kolejne rekordy. Adam Małysz wyznał, że choć nie miał kompleksów na punkcie swojego wyglądu, to zdarzyło się mu usłyszeć niemiły komentarz o swojej sylwetce. W rozmowie z Super Expressem sportowiec wyznał, że doszło do takiej sytuacji w czasie zasłużonych wakacji, na które wybrał się z żoną i córką do Egiptu. Słyszałem, jak młode Niemki, i nie tylko, spoglądały na mnie i ironicznie szeptały, ale ma klatę, jak dzieciak, wyznał skoczek. Te wakacje na plaży i niemiłe słowa, które wówczas usłyszał, na długo zapadły mu w pamięci. Małysz postanowił jednak nie przejmować się opinią innych i dzisiaj potrafi żartować ze swojej sylwetki. Niedawno śmiał się na swoim Instagramie, że podczas siedzenia na kwarantannie przybyło mu kilka nadprogramowych kilogramów. Coś dietetycznego, bo od tego siedzenia w domu i słodyczy, za chwilę wyglądałbym jak baleron, żartował skoczek.